Cześć kochani, witam Was jak zawsze w środę na promocjach tygodnia w Action, no i oczywiście też nowościach, bo film jest zawsze połączony. Dużo perełek, fajne, tanie rzeczy do ogrodu, także jeśli macie ochotę, no to lecimy. A pierwszą nowością są takie plecione lampiony, które kupicie oprócz tego, że w kolorze białym i brązowym, to one też są dostępne w dwóch kształtach. Zaraz Wam wszystko tutaj po kolei pokażę. E, ładnie się prezentują, są naprawdę dosyć solidnie wykonane. Kosztują niecałe siedemnaście złotych. Kupicie też listwy, które, słuchajcie, są na U S B, mają tutaj też taki ciekawy włącznik. No takie przyznam, że dosyć nowoczesne i one na przykład kosztują niecałe sześćdziesiąt złotych. W tym tygodniu też pojawiło się dużo takich elektronicznych rzeczy, e, i są na przykład też kamery I P, e, które ładowane są baterią solarną. trzydzieści złotych, ale tutaj jest też taka zwykła po prostu kamera zewnętrzna i ta jest w cenie stu dziesięciu złotych. A kupicie też na przykład lampę i ona też, zobaczcie, jest, e, solarna, także te solarne urządzenia uważam, że są naprawdę, e, fajne i wygodne, sto trzydzieści złotych. Dużo rzeczy pojawiło się do ogrodu, bo słuchajcie, obstawiam, że ten dział ogrodowy będzie się już wyprzedawał. dziesięć złotych kosztują te zestawy zaworów, są też różne złączki, już Wam pokażę. Albo tutaj takie zestawy zraszaczy i te kosztują na przykład niecałe osiemnaście złotych. Jeżeli jesteście nowi na przeglądzie, pierwszy raz w ogóle trafiliście na taki przegląd, albo nie macie jeszcze subskrypcji, to przyciśnijcie, e, przycisk subskrybuj na kanale, Wy będziecie wtedy dostawać powiadomienia o wszystkich nowych przeglądach, a mi będzie bardzo miło, jeśli do tego zostawicie też łapkę w górę. Kolejną nowością są takie mini orchidee, one są przeurocze naprawdę, kosztują tylko dwanaście złotych, no i one są w różnych kolorach, jest taki piękny biały, delikatnie wpadający w żółty albo róż. Że zbliża się ten okres wakacyjny, to z pewnością też będziecie dużo podróżować. No i takie na przykład torby termiczne o pojemności aż czternastu litrów i one są jako torba albo mogą posłużyć jako plecak, kosztują dwadzieścia złotych. Zobaczcie, tu są też fajne pojemniczki o pojemności trzy trzy litra i one są w różnych kolorach. dwanaście złotych. Kolejną nowością są foremki do lodów. Tutaj zestaw zawiera sześć elementów.
siedem złotych, albo takie klasyczne właśnie w formie prostokątów, kostek, lodów i tutaj macie w różnych kolorach, trzy osiemdziesiąt. Używacie pewnie airfryera, teraz one są zresztą bardzo modne, więc w Action na promocjach tygodnia pojawiły się też wkłady do tego urządzenia do pieczenia. pięćdziesiąt sztuk jest aż w zestawie i to jest cena siedem złotych. I garnki dwadzieścia cztery, dwadzieścia i osiem centymetrów średnicy. osiemnaście, słuchajcie, nie wiem co mi teraz, bo tutaj poniosło mnie. sto trzydzieści złotych, mają fajną taką ala granitową powłokę nieprzewierającą. Natomiast zbliża się też Dzień Dziecka, no i wakacje przede wszystkim, więc z pewnością, jeżeli macie ogród, przyda Wam się taki mały basenik dla dzieci. Jest fajny właśnie dla maluchów, przez to, że ma małą zjeżdżalnię i jest dość płytki, kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, albo takie klocki z cyferkami do układania od trzech lat. dwadzieścia pięć złotych, ale tutaj zobaczcie, są fajne materace. Wiecie, co ten materac wyróżnia? To, że można go zwinąć właśnie w rulonik. No to jest genialne rozwiązanie. On kosztuje niecałą dyszkę. Takie kule, bóle, dziesięć złotych. No i też nowością są parasole plażowe. Niebieskie, żółte, pomarańczowe, zielone. dwa metry szerokości, trzydzieści osiem złotych. Kupicie też o wymiarze pięćdziesiąt na osiemdziesiąt w stu procentach wykonane z poliestru, takie bąbelkowe, barankowe dywany do łazienki za osiemnaście złotych. I jest też oczywiście inny wymiar i to jest sześćdziesiąt na osiemdziesiąt za dwadzieścia pięć złotych oraz całą masę ręczników, czy na przykład wanisze do prania za dwadzieścia pięć złotych oraz Lenor za dwadzieścia trzy. Kolejną no, promocją tygodnia są te świeczki, które pachną naprawdę bardzo ładnie. Dostępne są trzy zapachy. Już samo opakowanie jest dosyć efektowne, a cena jest jeszcze lepsza, bo tylko siedem złotych. Urocze lampeczki, zobaczcie, one się już wyprzedają, można je postawić, powiesić. One są z takiego ala tłuczonego szkła i mają różne kolory. pięćdziesiąt.
Kolejną nowością są girlandy, które mają długość trzynaście i pół metra, są kolorowe, są sterowane z aplikacji kolorami, kosztują dziewięćdziesiąt złotych. Co tutaj jeszcze mamy? No tutaj mamy też te mm, citronelle, które mają odstraszać owady, kosztują niecałe osiem zł, siedem złotych i tutaj są właśnie różne kolory. Świetną nowością są ręczniki na leżak, to jest X L wersja, one mają wymiar sto na dwieście centymetrów, więc naprawdę są bardzo długie. Do tego są, zobaczcie, różne kolory, jest niebieski i ten różowy też mi się mega podoba. Był jeszcze chyba też szary, trzydzieści pięć złotych. Tutaj są nieco w mniejszym rozmiarze, dziewięćdziesiąt na sto siedemdziesiąt za trzynaście. No i tutaj są też piękne, słuchajcie, mają fajny nadruk, takie zachody słońca na przykład, dziewięćdziesiąt na dwieście, dwadzieścia złotych. Tutaj są torby, z pewnością przydadzą Wam się na plażę, czy po prostu do do noszenia różnych rzeczy, bo słuchajcie, ta jest bardzo ładna, ale ta kolorowa normalnie skradła moje serducho. dwadzieścia cztery złote torba, tutaj macie magnesy, na przykład jako uchwyty samochodowe za niecałą dyszkę, za czternaście złotych ochrony wyświetlacza, e, słuchawki za sześćdziesiąt złotych. Kupicie też maszynki, tutaj są trymery, są maszynki do golenia po trzydzieści sześć złotych. Wazelina pięćdziesiąt. Maszynki oczywiście klasyczne po piętnaście złotych, e, sztuczne paznokcie po pięć pięćdziesiąt.
Kolejną fajną rzeczą są na przykład piętnastometrowe węże. Tutaj macie cały ten ym, pojemnik właśnie do zwijania tego węża, bęben właśnie, brakowało mi tego słowa. One teraz kosztują sto pięćdziesiąt złotych. No i też trochę nowości pojawiło się i promocji tygodnia z działu tego kreatywnego, czyli na przykład za piętnaście złotych kredki, za siedem pięćdziesiąt fajne piórniczki, które naprawdę ups, są bardzo pojemne. Opisy po dwa pięćdziesiąt, czy na przykład tutaj takie notatniki po siedem pięćdziesiąt. Ale jeszcze obok są takie notesy, które są, ten jest akurat taki szorstki, ale za, zaraz za nim jest taki z mięciutką okładką. siedem pięćdziesiąt, a tutaj obok jest przeźroczysty piórnik, który zawiera wszystkie takie podstawowe elementy, siedem pięćdziesiąt. Mozaiki X L za siedem, dziewięć złotych, już się za-, zagadałam, zamyśliłam. piętnaście złotych tutaj koraliki, fajne są te zestawy do robienia biżuterii, z tym, że no, trzeba mieć do tego cierpliwość, bo niektóre dzieci jej nie mają i się bardzo szybko denerwują. Plecaczki z pomponem za dwadzieścia dwa złote oraz zestawy do robienia baniek za sześć pięćdziesiąt i jak to w Action, cała masa różnych słodyczy. Ale też nowością są, słuchajcie, dywany z trawy. Tutaj jest dwa i pół metra, jeden na dwa i pół metra dokładnie. E, fajne to jest na taras, balkon właśnie do udekorowania. Myślę, że to świetnie wygląda. czterdzieści osiem złotych. Są też takie bardzo ładne zielone mini drzewka, siedemnaście złotych i myślę, że one świetnie będą wyglądały na komodzie, bo naprawdę ładnie się prezentują. Też fajnych nowości to są wazony i słuchajcie, te wazony mają cytrynki, pomarańcze, pięknie się prezentują na żywo, także bardzo Wam polecam, kosztują niecałe osiemnaście złotych, brakuje mi tutaj jeszcze tylko wzoru truskawki. I te świeczniki są też nowością, też fajnie wyglądają, zobaczcie, takie bąbelkowe, są różne kolory, pięć złotych. Kolejne z działu biurowego to są organizery na biurko i tutaj jest mnóstwo różnych pojemników z przegródkami na rzeczy stojące, leżące, na wszystko i do tego one też są właśnie w różnych kolorach. W ogóle cena takiego zestawu to dwadzieścia dwa złote.
Tutaj są też fajne tablice, na których możecie sobie fajnie planować wszystko. Są to takie planery do powieszenia, jest oczywiście do tego gąbeczka i mazak. dziesięć złotych. Tutaj mamy też takie fajne planery, żeby było jak zawsze, to oczywiście w cytrynki musi być, bo cała kolekcja teraz to przypomina, są po osiem złotych. Piękne teczki kolorowe po złoty pięćdziesiąt. Do Action też powróciły te popielniczki. One są w różnych kolorach, są ceramiczne, kosztują dwanaście złotych i to jest fajne właśnie, że można sobie tutaj dobrać kolor pod siebie. Natomiast na dziale ogrodowym z nowości pojawiły się na przykład takie świeczki, zobaczcie, one kosztują cztery pięćdziesiąt, są różne kolorowe, wakacyjne wzory. Kolejną nowością są foremki do lodów. Mogą to być arbuzy, wszystkie są w zasadzie tym kształt, w tym samym kształcie, różnią się tylko właśnie tym nadrukiem z zewnątrz, więc jest to albo pomarańcza, albo truskawka. Kosztują cztery pięćdziesiąt. Pojemników do lodów tutaj pojawiły się fajne. Oj, coś mi tutaj leciało, musiałam się asekurować. Zestaw zawiera tak jakby cztery sztuki, bo na dole jest, y, szpatułka, jest pojemnik, jest, y, ta kratka, wiecie, do lodów i na górze jest jeszcze pokrywka i do tego one są w dwóch kolorach, kosztują czternaście złotych. W dziale dla dzieci natomiast od czterech miesięcy pojawiły się zestawy takich trzech buteleczek. jedenaście złotych. Tutaj mamy też gryzaki za niecałą dyszkę. Takie też ciekawe kubeczki za osiemnaście złotych. I z działu dziecięcego jeszcze za osiemnaście złotych cała masa takich różnych figurek, ale to, co jest obok, mi się bardzo podoba, już Wam pokażę, bo to są takie jakby wykopaliska, czyli macie tą kostkę, musicie, muszą dzieci to roztrzaskać, więc coś tam wykopią z tego. Kosztują cztery pięćdziesiąt.
Z działu kosmetycznego błyszczyki za cztery złote, albo tutaj takie zestawy, zobaczcie, e, błyszczyków, pięciu sztuk. No i z mojej strony to już wszystko. Także miłego dnia. Dzięki wielkie, buziaki, hej!